Witam Państwa bardzo serdecznie na kanale Poestmortem. Ja jestem Maggie i zaczynamy dzisiejszy odcinek, ale zanim jednak przejdziemy do faktycznej treści, chciałabym Wam bardzo serdecznie podziękować. Otóż dzisiaj rano okazało się, że przekroczyliśmy dwieście subskrybentów, więc jej, konfetti! Znowu mam psa, więc rozsypanie konfetti, wiecie jak to jest. Bardzo Wam dziękuję, że chcecie oglądać mój kanał, że mnie wspieracie. Wiem, że dla niektórych dwieście subskrybentów to jest bardzo mało, ale jednak poruszam tematy mało popularne, nie mówię o makijażu, o modzie, o książkach i o zwłokach, więc bardzo Wam za to dziękuję. Dzięki temu tak naprawdę ja się inspiruję tym, że mogę dalej prowadzić kanał. Mam nadzieję, że Wy dostajecie content, który gdzieś tam Was interesuje, także bardzo, bardzo mocno Wam dziękuję. No i przy okazji zdecydowanie polecam obserwowanie mojego konta na Instagramie oraz dołączenie do mnie na Facebooku, ponieważ już niedługo zorganizuję dla Was małe, albo nawet nie idźmy dalej, duże rozdanie właśnie dziękując Wam za tę ilość subskrybentów, więc obserwujcie, wszystkie linki są zawsze w opisie pod spodem. Jeszcze raz bardzo Wam mocno dziękuję i przechodzimy do treści dzisiejszego odcinka. Dzisiaj chciałam Wam pokazać cztery książki, o których jestem pewna, że nie słyszeliście, a przynajmniej nie słyszeliście o większości. Do stworzenia tego odcinka zainspirował mnie fakt, że z kim bym nie rozmawiała na temat tych książek, zwykle dostaję taką minę. Co? Co? Co za książka? Uważam, że te książki są naprawdę świetne i zdecydowanie warto je przeczytać, więc nie chowajmy dobrych książek po kątach, niech wyjdą do świata. Jeżeli tak jak ja lubicie wygrzebywać książki dosłownie zewsząd i nie interesuje Was strona główna Empiku, czy to, co możecie znaleźć w takich najbardziej standardowych czy typowych księgarniach w Polsce, no to myślę, że ten odcinek jest zdecydowanie dla Was. Pierwsza książka, Gormenghast Mervyna Peake'a. Chciałabym Wam ją pokazać na żywo, ale niestety pożyczyłam ją, więc magia montażu, myślę, że to działa. Gdzieś tu. Gormenghast to jest jedna z tych książek, na które w życiu bym nie trafiła, gdyby nie to, że gdzieś w odmętach internetu znalazłam informację na temat serialu, który stworzyło chyba B B C bardzo, bardzo dawno temu. No może nie aż tak bardzo, bardzo, no ale dość dawno. W każdym razie natknęłam się na świetne screeny, też Wam zaraz to dzisiaj pokażę. I wtedy dowiedziałam się, że to tak naprawdę jest książka, ekranizacja książki. Jest to trylogia, mamy trzy części. Pierwsza to z tego co pamiętam to jest Tytus Groan, potem jest Gormenghast i trzecia część to Tytus sam. Żadna z tych części nie jest tak rewelacyjna jak Gormenghast. Mam takie wrażenie, że po przeczytaniu tej książki każda inna wydaje mi się płaska i nudna. Jeszcze w temacie serialu wydaje mi się, że serial nawet zgarnął dwie bafty i grają tam praktycznie połowa aktorów grających w Harrym Potterze, jak to brytyjski serial, ale gra tam czarnego bohatera, młodziusieńki Jonathan Rhys Meyers, więc dla-, chociażby dlatego warto zobaczyć, bo naprawdę jest rewelacyjny w tej roli. Przeczytam Wam opis z tyłu tej książki, żebyście mniej więcej wiedzieli, o co chodzi. Gormenghast to dziwny zamek, w którym na świat przychodzi i wychowuje się główny bohater Tytus Groan.
Chłopiec dorasta w otoczeniu gotyckich labiryntów, dachów, korytarzy, krużganków, schodów, podziemi i tajemnych przejść. To jedna z najbardziej niezwykłych kreacji w literaturze fantastycznej. Niezwykłych, bo nie ma tu elementów typowych dla tego gatunku. Wszelkie dziwy są pochodzenia naturalnego. To ludzie zamieszkujący zamek sami prowokują mrożące krew w żyłach sytuacje, przestrzegając absurdalnych obyczajów. Czy młody hrabia będzie miał siłę, aby zbuntować się przeciwko tradycji? I tutaj muszę przyznać, że bohaterowie robią zdecydowanie robotę. Fakt, Gormenghast to jest wielki zamek. On ma tyle przejść, tyle komnat, że tak naprawdę mało kto, nawet mieszkający w tym zamku, pamięta, gdzie, gdzie tam można w ogóle poprzechodzić. Bohaterowie jednak, sam Tytus bywa troszkę wkurzający. On jako ten chłopiec, który na początku oczywiście rodzi się jako hrabia, musi przestrzegać obyczajów, które go nudzą, bywa troszkę irytujący. Przyrównałabym go trochę do Harry'ego Pottera, że w niektórych częściach po prostu masz ochotę dać człowiekowi w twarz, żeby się zamknął, więc on tutaj denerwuje. Ale pozostali bohaterowie. Genialny czarny bohater, Steerpike, jeżeli dobrze pamiętam, po prostu jest rewelacyjny. Inteligentny, przebiegły, zaczyna jako chłopiec w kuchni, jeżeli dobrze pamiętam, i przechodzi przez tą swoją e, drabinę, powiedzmy, awansu aż do zarządcy w zamku, gdzieś coś koło tego. Ale to, jak on manipuluje tymi bohaterami, jest po prostu fenomenalne. Kolejną świetną bohaterką jest Fuksja, to jest siostra Tytusa, to jest w ogóle laska odleciała w kosmos, żyje w zupełnie innej rzeczywistości, ale jest niezwykle ważna dla fabuły. Ponadto rodzice Tytusa, nie będę tutaj spoilować, ale na przykład matka, która o wiele bardziej od Tytusa kocha swoje chyba sto białych kotów, coś takiego, jest doktor Prunsquare ze swoją drąbniętą starą panną siostrą, yy, siostrą starą panną. Jest po prostu rewelacyjna grupa bohaterów, którzy tworzą całość tej książki, no niezapomnianą. No, lubimy czytać. W tej chwili jest jakieś jedenaście opinii tej książki, co jest po prostu <laughs> śmieszne. Książka jest fenomenalna, nie tylko dla fanów fantastyki. W zasadzie ja nie lubię fantastyki tak naprawdę, a książkę czytało mi się świetnie, opisy są cudowne, proza jest po prostu genialna, sposób prowadzenia narracji, wszystko mi się podobało w tej <laughs> książce zdecydowanie. Polecam właśnie nie tylko fanom fantastyki, ale jeżeli po prostu lubicie ciekawe historie, troszkę absurdalne momentami, z niezwykłym poczuciem humoru, no to to jest zdecydowanie książka dla Was. Polecam, polecam. Dokopcie się do tej książki, odnajdźcie ją gdzie tylko możecie. Moja osobista część jest akurat nie z antykwariatu, więc polecam, szukajcie naprawdę, będziecie mi wdzięczni, będziecie mi wdzięczni. Kolejna książka. Tarantula, autorstwa Thierry, Thierry... Ja nie znam francuskiego, <laughs> nie chciałabym niszczyć tego nazwiska, to Wam przesunę. Książka, jak widzicie, ma okładkę ze swojej ekranizacji. Na podstawie tej książki powstał film Skóra, w której, że ja przyznam szczerze, że nie widziałam tego filmu, no ale bohaterów mamy mniej więcej tutaj. Niewielka ilość osób, z którymi na ten temat bym rozmawiała, w ogóle słyszała, że to tak naprawdę powstało właśnie w oparciu o książkę. Książka jest cieniusieńka i zdecydowanie warto po nią sięgnąć. Tutaj mamy teoretycznie bardzo prostą historię. Jest sobie wzięty chirurg plastyczny. On żyje z przepiękną kobietą Ewą. Pomimo tego, że ona jest przepiękna i każdy się nią zachwyca, ten chirurg bardzo źle ją traktuje.
I uwierzcie mi, nie jesteście w stanie odgadnąć dlaczego. Tak naprawdę zakończenie jest porażające. Między głównymi bohaterami jest tyle wrogości, a przecież no jednak żyją razem, więc cały czas gdzieś to przechodzi przez myśli czytelnikowi, co się stało i tak jak mówię, nie macie pojęcia, co stanie się na końcu i jakie jest rozwiązanie tej zagadki. No bo że widzieliście film. Jeżeli widzieliście film, no to myślę, że książka Was tak raczej nie zachwyci, ale jeżeli nie, czyli na przykład nie jesteście fanami Pedro Almodovara, albo po prostu jeszcze nie natknęliście się, macie do obejrzenia, nie oglądajcie, przeczytajcie najpierw tą książkę, uwierzcie mi, naprawdę warto. Na początku tutaj Waszyngton Post napisał, że jest to pomysłowa i elegancka powieść, przerażająca jak opowieści niesamowite Edgara Allana Poe. I tak jak nienawidzę przyrównań żadnych opowieści do jakichkolwiek utworów Edgara Allana Poe, tu się muszę zgodzić. Jeżeli tylko macie taką możliwość, to zdecydowanie polecam. Ja tą książkę gdzieś na jakiejś taniej książce za dychę chyba znalazłam, więc zdecydowanie polecam. Zmienimy teraz trochę klimat. Przeszliśmy przez fantastykę i thrillery do przepięknej, cudownej prozy, jakoś trzynasta opowieść Diane Setterfield. Ta książka to jest po prostu naprawdę, naprawdę piękna, smakowita proza. Z tyłu tej książki mamy napisane: to powieść o tych, którzy kochają książki, dla tych, którzy kochają książki. To jest po prostu świetna, świetna, rewelacyjna książka. Przeczytam Wam, co jest napisane tutaj mniej więcej. Margaret Lea, zwyczajna dziewczyna, córka antykwariusza z Cambridge, która bardziej kocha książki niż ludzi. Brzmi znajomo, nie? I Vida Winter, największa pisarka naszych czasów, żyjąca z dala od świata, tajemnicza legenda łącząca siłę starożytnej bogini czarownicy. Vida Winter nie ma prawdziwego nazwiska, za to ma setki biografii, żadna nie jest prawdą, wszystkie są zmyśleniem. Teraz, ponaglana śmiertelną chorobą, chce wreszcie wyjawić prawdę, prawdę, która prześladowała ją przez całe życie. Wybiera Margaret. Dlaczego? Skąd wie, że tylko ta dziewczyna ją zrozumie? Rozpoczyna się walka z prawdą i o prawdę. Ta książka jest po prostu magiczna. Opisy tej książki są przepiękne. Dla niektórych mogłoby się wydawać, że rozwiązywanie tajemnicy jakiejś tam pisarki, które rozwiązuje młoda antykwariuszka, będzie wiało nudą, ale nic bardziej mylnego. Książka naprawdę wciąga. Historia, która jest prowadzona, ma niesamowite zakończenie. Myślę, że w przypadku tej książki tak samo ciężko będzie zgadnąć, jak ona się kończy, a zakończenie na pewno chwyci Was za serce. Jeżeli szukacie powieści na zimowe wieczory, żeby usiąść sobie pod kocykiem, po prostu totalnie zatracić się gdzieś tam z kubkiem herbaty, to to jest książka dla Was. Ta książka jest po prostu piękna. Narracja jest prowadzona w sposób niesamowity. Od pierwszej strony człowiek po prostu totalnie zatraca się w tej historii. Bardzo mocno Wam ją polecam. Książka jest już troszkę <laughs> grubsza niż ta poprzednia, ale naprawdę, naprawdę warto. Jeżeli nie słyszeliście jeszcze o tej książce, zdecydowanie polecam. I ostatnia książka, wracamy do jednak mojego ulubionego gatunku, czyli sensacji. Pokonać Kostuchę, autor Josh Basil. Przypuszczam, że tak to się czyta. Ta książka ma dla mnie największy plus przede wszystkim za swoją bezpośredniość. Opis z tyłu. Peter Brown jest lekarzem w najgorszym szpitalu na Manhattanie. <laughs> Rzecz mogłaby się równie dobrze dziać w Polsce. <laughs> Ukrywa mroczną tajemnicę, tak naprawdę nazywa się Pietro Brnwa. Ja jestem fatalna w nazwiskach, przepraszam. I niegdyś był zabójcą na usługach mafia, po konflikcie z mocodawcami zaczął współpracować z F B I. Teraz został objęty programem ochrony świadków. Nagle powraca do niego przeszłość. Zdany tylko na siebie Peter stara się za wszelką cenę pozostać przy życiu i pokonać kostuchę. Rewelacyjna książka. Były agent F B I. Świetny klimacik. Przede wszystkim lecą bluzgi, zdania są krótkie, nie ma tu jakichś większych przemyśleń, głębi, czego by tam jeszcze. Za to przede wszystkim ta książka ma ogromny plus. Bardzo nie lubię, jeżeli książka, która jest tak, tak jak w tym przypadku, troszkę ociera się gdzieś tam o mafię, o program ochrony świadków i mamy agenta F B I, który gdzieś tam był zabójcą i nagle wchodzi bohater, cały na biało i on ma jakieś romantyczne przemyślenia. Wtedy mi się to strasznie kłóci, a to jest po prostu facet, który zabijał ludzi, wiele przeszedł i on nie ma takich przemyśleń. On przede wszystkim próbuje utrzymać się przy życiu. Momentami książka jest naprawdę zabawna, ale nigdy nie wchodzi na jakieś takie właśnie głębsze przemyślenia. Myślę, że książka jest mocno niedoceniana. Ja jej osobiście nie widziałam w żadnej księgarni, chociaż z drugiej strony aż tak super mocno nie szukałam. Warto po nią sięgnąć. Przede wszystkim właśnie ta bezpośredniość, ten bohater, który nikogo i niczego nie udaje, to znaczy udaje, bo jest świadkiem koronnym, ale wiecie, o co mi chodzi. Kawał dobrej rozrywki. Nie mogę powiedzieć, że była to literatura największych lotów. Zdecydowanie proza, na przykład trzynasta opowieść ją przebija, ale po prostu świetnie się bawiłam przy tej książce. Dobrze się to czyta. Jest zabawna, momentami naprawdę fascynująca, więc zdecydowanie bardzo mocno polecam. To by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Dajcie mi proszę znać w komentarzach poniżej, co myślicie, czy czytaliście te książki, czy w ogóle nie mieliście pojęcia, że istnieją i czy oczywiście sięgniecie po którąś z tych powieści. Mam nadzieję, że tak. Przypominam również, że niedługo na pewno pojawi się rozdanie w związku z naszą zwiększoną ilością subskrybentów, więc obserwujcie mój profil na Instagramie, dołączcie do mnie na Facebooku, tam będą zawsze najświeższe informacje odnośnie tego, co dzieje się na moim kanale, no i właśnie informacje dotyczące rozdania. Ja się z Wami na dzisiaj żegnam, pamiętajcie, czytajcie dużo, piszcie dużo i do zobaczenia w następnym odcinku. Pa! Wstałam dzisiaj. Dzisiaj chciałam... Noga mi ścierpła i nie mogę się skupić. No! Ta książka urzekła mnie przede wszystkim swoją bez... Bezpośredniością mnie urzekła. Bezpośredniością. Frota? A co ty robisz, piesku? No nie wiesz, co ty robisz, piesku. Były agent F B I nadaje po prostu świetnie. Powiedziałam F B I, jakieś dziwne dźwięki zaczęły się dziać. Czy ja umrę? Frota, to ty?
Hello, darkness, my old friend.
Zauważyłam, że liczba moich subskrybentów zdecydowanie się...